Cześć moi drodzy, z tej strony Mezzio. Zapraszam was na pierwszy odcinek z Livecrafta. Na czym to będzie polegać? Będziemy grali sobie w Minecrafta zwykłego. Ale głównie ta seria będzie polegała na tym, że będziemy grali na live'ach, ale też będą z tego odcinki. Sama nazwa to sugeruje. Ogólnie co jeszcze w sprawach kanału? Kanał, no wątpię, że będzie się rozwijał dobrze, ale nie mam zamiaru w niego od razu mówię wkładać 100%, ale na 100% swojego zaangażowania, ale powoli, powoli będzie się rozwijał. Więc już kończąc, nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji. No i co? To chyba na tyle i możemy zaczynać, nie? Jeszcze sprawdzimy, czy wszystkie ustawienia są dobrze. Włączymy sobie koordynaty. Więc co, mamy chyba wszystko, możemy zaczynać. A wracając jeszcze do sprawy kanału. Kanał nie... Jak mam zamiar z regularnością? Na początku chcę zrobić coś takiego, że odcinki nie będą wrzucane regularnie. Może raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu będzie odcinek, ale to zależy. Będą też różne live'y na tym kanale. Dobra. No już widzę, seed dostaliśmy ciekawy. Tu widzę palnia. Drzewa, dobra. Bym się jeszcze tam poszedł rozejrzeć. Owca. Ogólnie nie będzie nagrywany sam tylko Minecraft. Ogólnie to tak. Na czym ja skończyłem? Aha. Będzie Minecraft, ale też będą też różne inne gry. I nie tylko one będą na przykład z telefonu. Ogólnie teraz gram w Minecrafta Pocket Edition. I tak. Co mam zamiar jeszcze zrobić? Będą na przykład live'y z komputera, będą jakieś inne gry komputerowe, na przykład poza tutaj Minecraftem. Myślę, że Minecraft na początek może być dobry. Ale to już wy zadecydujecie, czy chcecie, żebym to nagrywał. Ja myślę, że na początku jednak będę to wrzucał. Jakieś odcinki z tego. Na YouTubie będą jakieś live'y z tego. Jeszcze nie wiem w jakich godzinach.
Zaraz poszukamy jakiejś wioski lub czegoś, bo bardzo by się przydało. Seed do świata macie, jaki to jest seed, to macie podane u góry. Chyba widać. Ogólnie to ja gram na padzie. Nie mam zamiaru grać na przyciskach, bo no to jest dość wkurzające według mnie. Kurde, słaby ten świat. Jakiś taki... Dostaliśmy jakieś tanie coś. O ja. No dobra, no to... Nie ścinam dużo drzew, bo ja ich nie lubię. I teraz pytanie, jakie gry będę nagrywał? Rozmyślałem tak, poza Minecraftem, co myślicie o jakiejś serii Farming Simulatora? Posiadam też coś takiego jak IFSCL. Na czym to polega? Jeżeli ktoś z Was w dzieciństwie oglądał taką bajkę, która się nazywa Kod Lyoko, to chyba wiedzą, o co mi chodzi. Jeżeli nie wiecie, poczytajcie sobie w necie, na pewno znajdziecie, o co mi chodzi. Poglądajcie sobie jakieś odcinki na YouTubie z tego, będziecie wiedzieć. No, ten kanion jest ciekawy. Może go zaraz zwiedzę. Nie. O, ale ładnie. Woda taka, tutaj woda. Moglibyśmy tutaj na razie zamieszkać tymczasowo. Dobra, zobaczymy. Ja idę do kanionu. Tam było. Cyk, wszystko na drewno. Polecam wam grać na padzie, jeżeli macie. Podłączcie go sobie nawet przez Bluetooth albo jeżeli macie jakąś przejściówkę lub kabel. Podłączcie sobie. To jest bardzo duże ułatwienie. Naprawdę, grając na padzie możecie zrobić dużo. To jest takie udogodnienie. Jakby tylko kill off, bo zaraz tam skoczę i nie będzie mi potrzebne za dużo. Dobra. Duży ten kanion. Tam widzę węgiel. Tam chyba żelazo. Może zacznijmy od początku kanionu i wełna by się przydała. O! Może najpierw zrobię sobie łóżko. Bo to nam się przyda.
Oj, duży ten kanion. Czyżby tutaj drugi? Nie, to jest tylko zwykła kopalnia. Ogólnie, jeżeli macie pomysł na to jakiś, możecie podpisać w komentarzach. Sorry, może od razu mówię sorry za jakość mikra, ale no nie poradzę nic. No mam co mam i no na razie, ale na pewno jak będę się przyłączał na komputer, to tam może być lepsza jakość mikrofonu. Może będą jakieś z CS-a gierki, cokolwiek, zobaczymy. Na razie o tym za bardzo nie myślę. Jaki ty dajesz barwnik, kwiatuszku? Potrzebuję chyba... O. To jest. Zrobię sobie teraz takie coś. Cyk. I tak. Takie coś. I mamy łóżko. Łóżko się nam bardzo przyda, żeby zrobić sobie spawn. Dobra, zaraz wykopię kobla. Ten kanion był tu. Dobra. Ja bym zaczął tam iść, od tamtej strony. Bo tam jak widzicie, jak to wygląda tu. Dobra, mogę tam zeskoczyć. A i bardziej tu. Nie wiem, czy pierwszy odcinek będzie trwał długo, ale postaram się jakoś zrobić, żeby był fajny. O. Tu coś mogło być. Dobra, zaraz robię inny kill-off. Kiedy może być najbliższy live? Albo jeszcze dzisiaj, od wrzucenia odcinka, a jeżeli nie dzisiaj, to jest pewność, że będzie w poniedziałek. W weekend nie mam zamiaru. Aha, co do weekendu, no właśnie, co myślicie jeszcze o tym, żeby nagrywać, jeszcze może jakieś odcinki z FIFA tutaj wlecą, zobaczymy. Bynajmniej mam zamiar też FIFA nagrywać tu. No to będą różne gry na tym kanale. Ale postanowiłem, że standardowo zacznę od klasycznej gry, którą chyba znają wszyscy. Dobra. Ile ja mam tego... Dobra, muszę trochę sobie nakopać. O.
Ogólnie gramy na... Mam beta testera w Minecrafcie, dzięki czemu dostaję wersję beta, których normalnie no ludzie, którzy nie są beta testerami, nie dostają tych wersji. Na przykład, jak wiecie, teraz jest aktualizacja Netheru w Minecrafcie. Jako osoba, która jest beta testerem, dostaje po prostu wersję beta, w których już no, są te różne cząstki tego Minecrafta 1.16 nowego. I głównie to wychodzi tak, że kiedy wyjdzie snapshot na Javie, to wtedy wyjdzie też snapshot tutaj na Bedrock. Ja na to będę mówił Bedrock, bo to jest w sumie to samo. Po co ja to postawiłem? Dobra. Zróbmy sobie piecyk, coś przypalmy. Piecyk, piecyk, aha. No, mnie chyba na razie się za dużo nie dowiecie, ale no... Jak kanał będzie się rozwijał, to zobaczymy, jak będzie dalej. Czy podeślę coś jeszcze w opisie, zobaczymy. Nie wiem, to jest pierwszy odcinek, sam nawet nie wiem, co mam tutaj robić za dużo. No, sorry za jakieś błędy, jak będą, no ale... No, pierwszy raz. Ogólnie kiedyś jeszcze nagrywałem pod tą samą nazwą na YouTube, ale... No, z powodów małych problemów, no, nie udało się. Mogłem tylko powiedzieć, że miałem jakieś 14, tak, 14 subskrypcji. Fajnie, jakbym ten wynik tutaj znowu osiągnął. Powiedzmy te 15. Teraz pytanie, kiedy będzie kolejny odcinek z tego? Nie wiem, zobaczymy. Najpewniej może się pojawić w poniedziałek coś, a jak nie, to we wtorek. Tylko zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Bo moja regularność będzie różna. Może być, że nawet pod koniec tygodnia wpadnie jakiś odcinek. Ale to jeszcze zobaczymy. No i będzie dużo jakichś odcinków. Będę tutaj próbował urozmaicić to. Na pewno... Co chciałem powiedzieć? Wypadło mi już z głowy.
Znaczy, na pewno nie mam zamiaru zapomnieć o tym kanale. Jednak, no, z tą regularnością może być różnie. Zobaczymy, jak mi pozwoli czas. Jeżeli będę miał czas, żeby cokolwiek nagrać albo jakiegoś streama odpalić. Streamy może będą tak trwały jakąś godzinkę. Ale co będę robił na streamach? Ogólnie przed tym, jak zacząłem tutaj nagrywki, to grałem sobie tak normalnie na tym świecie, w Minecrafta. No wiecie, sobie tam coś grałem. I na streamach może się odbywać, że tak, albo będą tutaj z tego live, albo z mojego prywatnego świata, w którym sobie grywałem, na którym no jestem tam już trochę rozwinięty. O tym, co tam się dzieje, będziecie dowiadywać się na live'ach. Odcinków z tego chyba nie mam zamiaru żadnych wrzucać. Inaczej, to jest pewne, że nie wejdzie żaden odcinek stamtąd, będą tylko same live'y. Oj, przydałoby się coś przepalić tam, bo widzę, że się coś świeci. Duży ten kanion. O, węgiel. Ja bym gdzieś tutaj wolał na dole znaleźć, bo jak widać nie chcę zginąć. Zaraz jeszcze sypnę. O! I przepalimy sobie jedzonko. Jeden, aj. No dobra, no to wróćmy sobie może tam. Od razu mówię sorry za to, że na przykład słychać, jak klikam na padzie, ale to no za dużo na to nie poradzę. Mam mikro, jakie mam, mam zamiar jeszcze coś może kupić sobie nowego, ale kiedy to będzie, to ja nie wiem. Dobra. Takie coś. Ja się tu jeszcze porozglądam. Myślę, że zaraz jeszcze niedługo skończymy już ten odcinek, bo powykupuję tutaj surowce i zakończę. I to będzie taki początek. Oj, przydałoby się jedzonko szybko. Tak jest. Tak i tak. Na tym świecie mam zamiar... Aha, już o tym mówiłem, że będziemy grali na live'ach. I tak o będą odcinki. Myślę, że bardziej częściej będą live'y z tego na tym kanale, ale zobaczymy jeszcze, jak będzie.
Jak w ogóle doszło do tego, że postanowiłem sobie założyć tutaj kanał? A jakoś tak bardzo mi się nudziło i już naprawdę nie miałem co robić. I mówię, a spróbuję swoich sił na YouTubie. Może najpierw będę szedł dołem, tak jak zawsze to robię, że idę takimi piętrami. O. No co no. O ty. Cyk. Drugi level. O nie. O w mordę, taki trochę brzydki ten kanion. 37 wysokość, no dobra. Ogólnie kiedy ja to nagrywam, był już dzisiaj live. Chyba godzina jakoś, nie chcę was oszukać, 10:30. Taki live był testowy, 40 minut trwał. No i tam był praktycznie... Tam mogliście zobaczyć już świat mój prywatny, na którym sobie pykam. Nazywa się Meziocraft. I co ja tam będę budował, będzie się dowiadywać tylko na streamach, bo odcinków z tego nie mam zamiaru robić, ale projekt, który ja tam robię, no myślę, że jest przepiękny. Inaczej on będzie przepiękny. Będę go sobie robił w swoim czasie. Dobra. A, węgiel byś mi został tutaj. No i się skończył.
Dobra. Zaraz będziemy wychodzić z tego cave'u, tylko jeszcze zobaczę te wszystkie surowce. I chyba zakończymy odcinek. Myślę, że taki pierwszy odcinek na wstęp jest dobry. To jest taki odcinek informacyjny. No i życie też o czymś pewnie zapomniałem, bo już byłem tak zestresowany, że pewnie już nie zapomniałem i umieszczę to w opisie. Więc z grubsza sorry za to. No ale stresik trochę zjada. Enderman. Zabiję go w sumie. O, dobra, zróbmy sobie pochodnie. O. Chodź kolego, zabiję cię. No chodź, chodź. No dawaj, atakuj mnie. No chodź. No ty czy mnie nie chcesz zaatakować? No atakuj. No. No patrz jaki głupi, no. O, i teraz chodź. O, i mamy perełkę. Dobra. Wracam do góry. A czekaj, bo to jeszcze węgiel. Plany na ten kanał są duże. Teraz pytanie, jaki procent tych planów na tym kanale się znajdzie? Tutaj nagrywam jakimś pierwszym, lepszym programem, który znalazłem. Jestem ciekaw, jak będzie to potem wyglądało. Dobra, tam nie idę, bo mi się nie chce.
Aha. No czekaj. Co? Aha, dobra. Dobra. Noc idzie tam jeszcze. Nic nie widzę. No kurde. Nie. Oj, tak, tak, byczki. Wy to widzicie. Ja też to widzę. Żelazo. <laughs> Nie no, zaraz je wykopię. No i chyba zakończymy odcinek. Ale byłbym zadowolony, gdyby była to ósemka. Dobra, niech się przetapia. Ja sobie w tym czasie położę do zrobienia kilofu. 3 żelaza. Jedno. Dobra, ja sobie tu mogę... O nie, już widzę, że to nie jest zabezpieczone. Też mam pomysł tutaj, żeby zrobić jakieś live'y z serwerów. Live'y, bo odcinków nie. Chociaż jest jeden serwer, który mógłbym przy okazji zareklamować, ale to wszystko w swoim czasie. Może jakiś odcinek z niego wpadnie. Dobra. Wykopię te diaksy i kończymy na dziś odcinek. Znając się po odcinku może jeszcze tutaj wyjdę z tego cave'a i coś jeszcze może pogram, ale wątpię, czy będzie mi się chciało. Dobra, jeszcze kilo. Dobra. Jest godzina, już zaraz wam powiem, 45.
Raz, dwa, trzy, cztery. Dziękuję. Dobra, to ja kończę live'a. Znaczy nie live'a, tylko odcinek. No i co? I żegnam. Pa, pa.